Mały Wawel, wielka sprawa. Napisał Tomasz Kukuła. Było to dawno, dawno temu. Tak dawno, że żaden z ówczesnych mieszkańców Krakowa nawet nie marzył o powstaniu nowej huty. W Krakowie nie było wówczas elektryczności, samochodów, telefonów, ale był król Krak. I za czasów tegoż właśnie króla żył w Krakowie smok. Nie, nie smog, tylko smok. Smok ten mieszkał w jaskini pod Wawelem, stąd i jego przydomek Wawelski. No, teraz już wiecie, o czym będzie dalej mowa. To, że ów smok był okropnie żarłoczny, nie jest Bóg wie jakim odkryciem. I o tym, że mieszkańcy co tydzień wołu tłustego musieli mu w ofierze składać, bo inaczej ludzi połykał, także chyba każdy z was słyszał. I wreszcie o tym, że żaden z rycerzy nie był w stanie go pokonać i że dopiero szewczyk Skuba dał sobie z nim radę, również musicie wiedzieć co nieco. Skąd się jednak ów szewczyk wziął i gdzie tak naprawdę cała ta przygoda się rozegrała, to już nie każdy potrafi powiedzieć, nie każdy. Jeśli bowiem myślicie, że chodzi o Kraków, jak pisał niejaki pan Makuszyński, to mylicie się. Oj, mylicie. Nie wasza to jednak wina, lecz tych przeklętych bajkopisarzy. Tak, tak, oni to przecież wyobraźni nadużywając, naród od prawdziwych informacji odcięli. A prawda jest zupełnie inna, oj inna, i ja wam tę prawdę teraz pokażę. A jakże? Król Krak i cały Kraków męczyli się z tym smokiem okrutnie. Temu zaprzeczyć się nie da. Stada krakowskich krów i wołów topniały z tygodnia na tydzień, bo smok apetyt miał ogromny, a i hodowla w stresujących warunkach, jak wiemy, niewielkie skutki przynosi. Stąd też i mieszkańcy zaczęli się stopniowo oswajać z myślą o tym, że przyjdzie im zakończyć żywot w czeluściach smoczej paszczy. Kiedy wreszcie w całym Krakowie ostała się już tylko jedna chuda krowina, król wezwał po raz kolejny wszystkich swoich doradców, by może tym razem, po przerwie od ostatniej narady, jakieś rozwiązanie tej trudnej sytuacji znaleźć.
Naradzali się, oj naradzali. Jedni proponowali, żeby ryczącą chudobę w kożuch ubrać, przez co smokowi większa się wyda i tym samym na dłużej mu wystarczy. Inni, żeby jej powietrza do brzucha nabić, przez co bestia, o ile połknie krowinę w całości, dłużej pozostanie najedzona i tym samym atak na Krakusów o kilka dni opóźni. Ostatecznie jednak król zdecydował, by w życie wdrożyć plan, który zakładał umieszczenie krowy na łódce, a łódki na Wiśle. Głodne smoczysko za krową miałoby wzdłuż rzeki poczłapać i gdzieś tam hen, hen daleko nową siedzibę sobie obrać. Sposób ów, o ile był bardzo nieelegancki, o tyle okazał się szalenie skuteczny. Tak, tak, nieelegancki, bo przecież Krakusi nie dość, że problemu nie rozwiązali, to jeszcze wysłali go z nurtem rzeki do swoich sąsiadów. Smoczysko bowiem rozpacz krasuli usłyszawszy, z jamy swojej wylazło i zaryczącą ze strachu mućką brzegiem Wisły poczłapało. Człapało tak i człapało grubo ponad 100 kilometrów, aż w pewnym miejscu koryto Wisły się spłyciło, a łódka utknęła na mieliźnie. Krowę ogarnęła panika. Chyba widząc, co się święci, zaryczała rozpaczliwie, zerwała postronek, wypadła na brzeg i krowim galopem ruszyła przed siebie. Pędziła jak szalona i nie bacząc na nic, po chwili wpadła na rynek pobliskiego miasteczka. Oj, gdyby tak w łąki uciekła albo w Puszczę Sandomierską, to może nic by się nie stało, ale w miasto? Przecież tuż za nią bramy grodu przekroczyło owo smoczysko, które głodne i strudzone drogą marudne zrobiło się bardziej niż przeziębiony mężczyzna. Chodziło teraz po mieście, ryczało i ziało ogniem, wywołując jednocześnie popłoch, sensacje i liczne pożary. I rozgościł się smok w miasteczku na dobre. Na dobre dla siebie, bo dla swoich nowych gospodarzy dobrego w tym wszystkim było niewiele. Nie dość, że ze strachu niemal nikt na ulicę nie wychodził, a wszystkie planowane targi i jarmarki odwołano, to jeszcze miejskie zasoby dorodnych krasul topniały w mgnieniu oka z wiadomych przyczyn.
Topniały tym samym dochody handlarzy i rzemieślników, którzy dotąd pełne ręce roboty mieli, a którym ta nagle zupełnie się skończyła. Tak też było z szewcem Skubą, który wyreperował wszystkie buty, nawet te czekające na swoją kolej od ubiegłej zimy. Ba, swoje podarte skórzaki wyszykował, na co jak dotąd czasu nigdy nie miał. Wreszcie, bojąc się, że przy tak marnej koniunkturze z głodu zemrzeć mu przyjdzie, postanowił stary porządek w mieście przywrócić i smoka się pozbyć. Niewiele myśląc, wybrał się do Rady Miasta i cały plan wraz z kosztorysem jej przedstawił. A plan, jak ze znanej legendy wszyscy chyba pamiętamy, chytry był i przebiegły. Szewc kupić miał bowiem najtłustszego barana w mieście, w jego brzuchu zaszyć beczkę siarki i jako pikantną przekąskę smokowi zaserwować. Rada Miasta na cały ten fortel się zgodziła, bo na zapłatę umówili się dopiero po wykonaniu roboty. Tu trzeba jednak dodać, że żaden z tych, co to swoje pomysły uśmiercenia bestii Radzie przedkładali, jak dotąd po pieniądze się już nie zgłosił. Ale z szewcem było inaczej. Jak wiemy, barana kupił, brzuch siarką mu wypchał i pod osłoną nocy smoczemu okupantowi pod nos podstawił. I wstał smok o poranku i zjadł barana i suszyło go okrutnie. I do Wisły pobiegł i całą wodę z niej wypił i pękł, a jakże? Wszystko to prawda. Tyle, że nie działo się to w Krakowie, jak nam pan Makuszyński opisywał, ale w Baranowie Sandomierskim, który od Krakowa zaledwie o 150 kilometrów jest oddalony. Że co, że nieprawda? O, patrzcie tylko. A to niby dlaczego pałac w Baranowie Sandomierskim nazywany jest Małym Wawelem, he? Czyż to nie przez smoka wawelskiego, który tu z Krakowa w pogoni za zwodowaną krową przyszedł? A sam Baranów Sandomierski, skąd niby wzięła się jego nazwa? Czyż to nie czasem od tego barana, którym szewc Skuba smoka wawelskiego częstował? A pokażcie mi takiego, który na własne oczy widział, że całe to zdarzenie w Krakowie miało miejsce. No pokażcie. Ja tam swoje wiem. A to, że niektórych bajkopisarzy wyobraźnia ponosi, to już nie jest moja wina. Jeśli dalej myślicie, że to, czego wam tutaj naopowiadałem, trąci kłamstewkiem, to będę się bronił i powiem, że we wszystko to wierzyć powinniście tak samo mocno, jak w istnienie wawelskiego smoka.
A naopowiadałem, com naopowiadał, bo chciałem troszkę nasz Baranów Sandomierski wśród turystów rozsławić. Wszak jest tu na czym oko zawiesić. To tutaj przecież znajduje się ów mały Wawel, czyli wspaniały zamek z przełomu XVI i XVII wieku. To on przecież jako perła renesansowego stylu wymieniany jest na równi z Wawelem, rezydencją w Wilanowie czy choćby zamkiem w Łańcucie. Turyści mogą tu spędzić miłe chwile, spacerując po przepięknym parku, zwiedzając arkadowy dziedziniec czy chociażby wspaniałą zamkową kaplicę. W samym zamku prężnie funkcjonuje muzeum, w którym można obejrzeć niesamowite wystawy, jak choćby tę o skarbach ziemi oraz odbyć wyjątkową wycieczkę w przeszłość dzięki udziałowi w lekcjach muzealnych. Te nierzadko odbywają się w towarzystwie najprawdziwszych, zakutych w zbroję rycerzy. Dzięki rozmowom z przewodnikami i pracownikami muzeum poznacie wiele wspaniałych legend związanych z tym miejscem, ale i będziecie mogli dowiedzieć się, jak to faktycznie było z tym Baranowem Sandomierskim i skąd w rzeczywistości pochodzi jego nazwa. Baranów Sandomierski to nie tylko zamek, to również wspaniała przyroda, jak choćby dziewicze lasy w południowej części gminy wraz z zespołem stawów zwanych Stawami Krasiczyńskimi. To również arcyciekawe wydarzenia kulturalne, jak choćby Dni Baranowa Sandomierskiego czy ogólnopolski festiwal Dziecko w Folklorze. To również wyjątkowo barwne dożynki, festiwal muzyki różnej i wiele, wiele innych imprez. Baranów Sandomierski to jednak przede wszystkim wspaniali mieszkańcy, którzy z otwartymi ramionami witają turystów. Zatem, jeśli masz ochotę poznać ten niezwykły zakątek Polski, pakuj plecak i przybywaj tu na weekend. Smoka wawelskiego może u nas nie znajdziesz, ale Wawel? Wawel to i owszem. Zapraszamy! Zarówno to, jak i inne słuchowiska znajdziesz na stronie internetowej www.bajkilasowiackie.pl. Europejski Fundusz Rolny na rzecz rozwoju obszarów wiejskich, Europa inwestująca w obszary wiejskie. Słuchowisko współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach osi 4 LEADER Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013. Instytucja zarządzająca Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2007-2013, Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi.